Jakie jest jedno z najpiękniejszych miast świata? Stolica Holandii to miasto, którego absolutnie nie można ominąć. Malownicze kamieniczki oraz multum rozrywek, oto co czeka Cię, gdy z pomocą Busy Holandia odwiedzisz Amsterdam. Czy bus Holandia zatrzymuje się w Amsterdamie? Skontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony 602 276 435 566 551 397, e-mail gabryszakmarek@poczta.onet.pl. Nasza firma przewozowa Express Bus działa na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od 20 lat. W roku 2003 otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy. Z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.